Szanowni Państwo, jesteśmy na budowie drogi S dziewiętnaście. Nieprzypadkowe miejsce i czas, bo chcemy zapowiedzieć ważną inwestycję, dodatkową inwestycję dla tej drogi, inwestycję dla mieszkańców gminy Dobrzyniewo Duże. Jest z nami pan wójt gminy Dobrzyniewo, jest pan Wojciech Cybulski, jest mieszkaniec gminy pan Piotr Krawczeniuk. Jesteśmy w tym miejscu po to, by zakomunikować, że powstanie węzeł, dodatkowy węzeł Dobrzyniewo Północ. Jest to odpowiedź na zgłaszane problemy mieszkańców gminy Dobrzyniewo, że buduje się drogę bez dodatkowego wjazdu na tą drogę. Ruch miałby się odbywać drogami lokalnymi. Na początku była mowa o tym, by na istniejącym już rozjeździe dołożyć czwarty zjazd, ale tak naprawdę z tych wszystkich analiz i badań wychodzi, że pięć tysięcy, około pięć tysięcy samochodów na dobę mogłoby wjeżdżać do centrum Dobrzyniewa, więc tutaj specjaliści, eksperci z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, z Białostockiego Oddziału, też w konsultacji z Dyrekcją Generalną stwierdziło, że lepiej zbudować dodatkowy węzeł. Będą za nami tutaj za chwilę budowane ronda, dodatkowe wjazdy, zjazdy, by mieszkańcy gminy Dobrzyniewo, która coraz chętniej jest wykorzystywana jako miejsce do mieszkania dla białostoczan, którzy pracują na co dzień w Białymstoku, chcą mieszkać tutaj, budować swoje domy i oni zgłaszają chęć szybkiego dotarcia do Białegostoku, co wiązało się ze zmianą w tej inwestycji. Dodatkowo w samej miejscowości na drodze krajowej ma powstać dodatkowe przejście dla pieszych. Dziękuję w tym miejscu Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad za pochylenie się nad tym ważnym problemem, zrealizowaniem tego zapotrzebowania. Była to obietnica składana i w kampaniach wyborczych, ale też w różnych rozmowach z mieszkańcami, z samorządowcami, wspólnie z parlamentarzystami, z panem posłem Krzysztofem Truskolaskim, z innymi posłami rozmawialiśmy o tym i w Warszawie, i tutaj w dyrekcji, żeby tych zmian dokonać i tak się też dzieje. Plan inwestycyjny Powstał i tutaj myślę, że też pan wójt kilka słów powie o tych lokalnych sprawach i lokalnym działaniu, które zostało przeprowadzone, bo tutaj działał komitet lokalny na rzecz tych zmian, ale też to, co zostało zrobione, by ta inwestycja mogła być zmieniona. Też są kolejne rzeczy, o których rozmawiamy, to dodatkowy węzeł na wysokości Żurowic, jest tam trzydzieści kilometrów bez dodatkowego zjazdu, więc mieszkańcy proszą o to, by ten zjazd powstał, by mogli sprawniej, lepiej korzystać z drogi S dziewiętnaście. Natomiast tutaj też odległość między węzłami Knyszyn a Białystok Zachód, który tak naprawdę kieruje ruch dalej na drogę S osiem, to ponad dwadzieścia kilometrów. W tym momencie te odległości się znacznie skrócą. Dziękuję.
Panie ministrze, to tylko pytanie, o ile będzie droższa w tym momencie ta inwestycja? Czy to wiadomo? To jest jakoś szacowane?
Tak, to, to, to jest kilkadziesiąt milionów złotych, które trzeba dodatkowo przeznaczyć na budowę. W skali całej inwestycji nie są to duże pieniądze. To oczywiście jest plan na razie, to wszystko będzie odpowiednio wyliczone. Takie, takie oczywiście wyliczenia ma Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
A wiadomo kiedy ten węzeł? Kiedy droga w ogóle?
Ta droga w całości ma powstać do roku dwa tysiące trzydziestego, ale tutaj prace postępują dość szybko, sprawnie, więc mamy nadzieję, że tak jak to jest zakładane zgodnie z harmonogramem, uda się zbudować te potrzebne i dodatkowe wjazdy, zjazdy, węzły, ale też cała inwestycja powstanie w czasie.
Mhm, dziękujemy.
Ja mam pytanie, a co z S szesnaście? Nie można przekonać, y, pan jest członkiem rządu, żeby jednak ta droga była w standardzie drogi ekspresowej.
Tak, takie rozmowy trwają z Komisją Europejską, decyzje żadne jeszcze nie zapadły. Jest plan inwestycyjny przygotowany dla drogi S osiem w standardzie drogi e, krajowej, ale na parametrach drogi ekspresowej. E, Z drogą S szesnaście trwają też uzgodnienia. Pan minister infrastruktury, pan minister Dariusz Klimczak podczas konferencji w Białymstoku zapowiedział, że droga S szesnaście powstanie w kategorii drogi dwa plus jeden z niezbędnymi potrzebnymi obwodnicami miasta Mońki, miasta Grajewo, tak by jak najlepiej skomunikować województwo podlaskie z województwem warmińsko-mazurskim, budując też potrzebne drogi, które będą służyć głównie temu dużemu tranzytowi. Zmienia się obciążenie naszych dróg, to też widzimy po oddaniu częściowym oddaniu Via Baltiki. Oczywiście czekamy jeszcze na drugą nitkę, dokończenie budowy mostu na rzece Narew, ale to oczywiście te drogi wszystkie są niezbędne i potrzebne, żeby województwo podlaskie mogło się rozwijać. To oczywiście chcielibyśmy, żeby to były drogi ekspresowe. To jest kwestia też uzgodnień dalszych z Komisją Europejską. Jeśli będą to drogi krajowe, ale będą spełniać parametry dróg ekspresowych, najważniejsze jest to, by te drogi były bezpieczne, a każda inwestycja, która poprawia bezpieczeństwo na podlaskich drogach, nas niezwykle cieszy.
Panie ministrze, ale pan wie, że to droga w standardzie ekspresowym to nie to samo, co droga ekspresowa. Pan jest z tego regionu i pan wie, że te drogi w tym standardzie nie będą bezpieczne, bo akurat będą przebiegały no, przez tereny, gdzie przechodzi dużo zwierząt. Na odcinku pomiędzy e, Osowcem a Grajewem jest fragment, gdzie tam po, dru- po, po dwóch stronach zwierzyna.
Nic nie stoi na przeszkodzie, by drogi krajowe też posiadały odpowiednie zabezpieczenia, odgrodzenia, tak jak i przy drogach ekspresowych są odgradzane pasy.
No.
Nie ma to najmniejszego problemu. Wczoraj jechałem taką drogą do Kielc i tam są drogi w części właśnie w parametrach drogi ekspresowej, ale są to drogi krajowe i też odpowiednie zabezpieczenia siatki zostały wybudowane po to, by chronić pasażerów, chronić uczestników ruchu.
To te siatki będą, czy to, to jest tylko celowe?
To jest oczywiście kwestia dla ekspertów, dla tych, którzy to projektują. Decyzja polityczna zapadnie w najbliższym czasie co do tych inwestycji. One są przedmiotem, tak jak powiedziałem, uzgodnień i ustaleń.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pana wójta byśmy jeszcze poprosili w takim razie.
Tak.
Pana wójta.
Panie wójcie, e, to jak to z tą walką było ten węzeł?
Szanowni Państwo, no walka trwała bardzo długo, bo w pierwotnej jakby koncepcji tutaj tej przebiegu drogi S dziewiętnaście ten węzeł był, tak? Ten w centrum Dobrzyniewa był węzeł czterowlotowy. Taki węzeł był konsultowany z mieszkańcami w dwa tysiące piętnastym roku.
Go chcieli.
Mieszkańcy chcieli, tak, chcieli mieć zjazd z S dziewiętnaście. No jesteśmy ponad dziesięciotysięczną gminą, więc na pewno to gospodarczo, społecznie było, było prawidłowe, tak, z, ze strony Generalnej Dyrekcji, że taką, taki węzeł jakby projektowała. Niestety później w przetargu ten węzeł został wykreślony, jakby ten zjazd z tego, z tego węzła do Dobrzyniewa został wykreślony. No wtedy społecznie no tutaj poczuliśmy się trochę tak niedobrze, tak, bo konsultowaliśmy coś, a później okazało się, że tego, tego w dokumentacji nie ma.
E, więc no, zaczęliśmy tutaj walczyć, tak? Pisaliśmy pisma do Generalnej Dyrekcji. No niestety tutaj nic nie, nic nie dały te pisma. E, ale jak już, już nowy rząd nastał, no spróbowaliśmy jeszcze raz, tak? Spróbowaliśmy jeszcze raz. Powstał tutaj Komitet Inicjatyw Społecznych Gminy Dobrzyniewo Duże, który zebrał ponad trzy i pół tysiąca podpisów pod petycją do Ministerstwa Infrastruktury. No i się udało, tak? Dzisiaj mamy ten dobry, fajny dzień dla gminy Dobrzyniewo Duże. Jest deklaracja tutaj pana ministra, że, że to powstanie. No to to, co, o co walczyli mieszkańcy, właśnie się tutaj materializuje, więc dla nas to jest bardzo dobra informacja. Jak wiemy, drogi klasy E zbudowane są na co najmniej pięćdziesiąt lat, tak? Więc jeżeli by to nie powstało teraz, no to przez kolejne pięćdziesiąt lat na pewno by ten węzeł tutaj nie powstał i, i gospodarczo, i społecznie nasza gmina nie mogłaby się rozwijać tak, jak będzie się rozwijać z tym węzłem.
Bo gdzie, gdzie byście mieli ten najbliższy węzeł, gdyby to się nie udało? To gdzie byście musieli wje-, jak, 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 jakie odległości pokonywać, żeby wjechać na tą ekspresówkę, którą macie pod oknami?
Najbliższy węzeł to byłby Białystok Zachód, tak? Więc drogami lokalnymi byśmy jeździli. Kolejny węzeł prawdopodobnie będzie na S szesnaście na wysokości Knyszyna, więc w Dobrzyniewie Dużym no nie byłoby w ogóle żadnego węzła, byśmy musieli jeździć ruchem lokalnym, tak jak do tej pory.
Mimo tego, że drogę macie za oknem.
Tak, mimo to, że mamy drogę za oknem, nie, nasi mieszkańcy nie mogliby z niej korzystać.
Mhm.
Więc
Ja jeszcze mam pytanie o terminy, bo e, pan minister powiedział o trzydziestym roku, <clears throat> ale <clears throat> według Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad odcinek Krynice Białystok Zachód, czyli właśnie ten fragment, ma być gotowy za półtora roku. Czy to też uwzględnia ten węzeł, czy ten węzeł przedłuży budowę? Czy coś na ten temat wiadomo?
z tego, co ja się orientuję, tak po rozmowach z Generalną Dyrekcją, no ten, ten tutaj odcinek S dziewiętnaście do Krynic, no ma powstać jakby do końca przyszłego roku, tak? Firma tutaj, która realizuje ten, te zadanie, no szybko robi tą drogę, więc jest nadzieja, że to będzie jakby wcześniej. Natomiast kolejne etapy, czyli ten węzeł, który będzie łączył S dziewiętnaście z S dziewiętnaście, która będzie tam prowadzić później do, do Świętej Wody, do Wasilkowa, to jest kolejny kontrakt i ten kontrakt będzie no, do tego dwa tysiące trzydziestego roku pewnie trwał. Nasz tutaj ten węzeł, co pan minister właśnie o nim wspominał, to też jest nowe zadanie. To jest nowe zadanie inwestycyjne, które będzie realizowane razem z tym pewnie kontraktem do dwa tysiące trzydziestego roku.
Czyli niekoniecznie powstanie teraz, jak się droga wybuduje.
Nie, teraz w tej chwili, w tej chwili nie, bo na, te, na ten odcinek, z tego co wiem, to trzeba jeszcze decyzję środowiskową, więc to jeszcze z dwa trzy lata na pewno potrwa.
Jak ten wasz węzeł się będzie nazywać?
Ale No jak to? Nie wiem, to generalna dyrekcja będzie decydować, tak? Mam nadzieję.
Pan minister mówi, Dobrzyniewo Północ, tak?
Dobrzyniewo Północ w koncepcjach jest Dobrzyniewo Północ. No, pełną nazwą naszej gminy jest Dobrzyniewo Duże, więc mam nadzieję, że to będzie Dobrzyniewo Duże, Północ czy, czy Południe, już to nie ma znaczenia. Dobrze, że ten węzeł będzie.
Proszę się jeszcze przedstawić, panie wójcie.
Dziękujemy bardzo.
Wojciech Cybulski, wójt gminy Dobrzyniewo Duże.
Bardzo dziękuję.
Jeszcze korzystając z okazji, chciałem bardzo podziękować tutaj dla pana ministra, dla pana posła Krzysztofa Truskolaskiego, dla prezesa Izby Przemysłowo-Handlowej Witolda Karczewskiego, bo bez ich wsparcia i, i tych rozmów wspólnych i wyjazdów do Warszawy na pewno by się to nie udało, tak? Więc tu ogromne podziękowania dla tych osób, bo bez nich by to na pewno nie powstało.